Wycięte drzewa czy nowe przejście dla pieszych będące jednocześnie progiem zwalniającym dla samochodów przy ulicy Szkolnej w Mirosławcu. Oto efekt zgłoszeń mieszkańców miasta o zajęcie się bezpieczeństwem dzieci uczęszczających do pobliskiej szkoły. Teraz tą sprawą zajmuje się Mirosławiecki Urząd Miasta.
Tu jest taki ruch, dzieci biegają. Yy, Widoczność też była słaba, jeżeli się jechało na skrzyżowania.
Super, w końcu ktoś się zainteresował tym, bo jest dużo wypadków. Eee, przede wszystkim dzieci do szkoły.
Bardzo dobrze, bo to powinno być, bo za dużo, za szybko jeżdżą.
Z działań władz miasta są zadowoleni rodzice dzieci uczęszczających do szkoły, a ulica Szkolna jest pierwszą ulicą, na której planowane jest poprawienie bezpieczeństwa.
Chuchamy na zimne i, i w, w, tak jak wspomniałem, następna ulica jest Zamkowa, na której też, jeśli to przejście wyniesione z elementów sprawdzi się na ulicy Szkolnej, to na ulicy Zamkowej przynajmniej dwa takie przejścia też się pojawią.
Planowane jest również wycinanie koron drzew na terenie gminy. Dzięki temu poprawi się również jakość oświetlenia ulicznego. Na poprawę bezpieczeństwa zostanie przeznaczone ponad trzydzieści tysięcy złotych. Dzięki temu piesi w Mirosławcu będą mogli czuć się bezpieczniej.